Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj wam chcę nagrać coś, co mnie dotknęło, ocknęło. Dodatkowo dzisiaj też, wczoraj czytałam też tutaj właśnie Dzieje Apostolskie i też mnie to dotknęło i tak mi dało obraz, jak to wygląda z punktu widzenia pochwycenia. Ale zacznijmy od początku. Jest taki profil na YouTubie, Abednego Lufile się nazywa. Ja to wam teraz przeczytam, co on tam po prostu powiedział po angielsku, ale na razie po angielsku, potem wytłumaczę tak jak... Oczywiście, sorry, nie, nie znam tak bardzo, znaczy znam angielski, ale tak może nie jestem taka biegła w tym angielskim, żeby tam, wiecie, ja wytłumaczę tak, jak to mniej więcej wiem, o co w tym chodzi, bo ja rozumiem dużo angielskiego, ale z czytaniem tam czasami mogę jakieś literówki, błędy robić, takie jak wiadomo, nie znam aż tak bardzo, bo nie uczę się go cały czas. Ale powiedział, że są dwie wiadomości dla wierzących i dla niewierzących. I tutaj sobie to właśnie, słuchajcie, przeczytamy. Ogólnie już w Biblii, bo później przejdziemy do fragmentu też Dziejów Apostolskich i Apokalipsy. Na temat oczywiście pochwycenia. I used to think Jesus would come as a thief, uh, thief in the night for believers, but that is not what the Bible teaches. The warning is for uh, these thus living in darkness, not for uh, these walking in the light. The return of Jesus Christ will shock the world and uh, they will be caught by surprise, not us. I um, myślę sobie, że Jezus, jak przyjdzie um, w nocy po wierzących, e, ale to nie jest napisane ogólnie w Biblii. To nie o to w tym chodzi, że przyjdzie jako złodziej w nocy. E, to jest ostrzeżenie dla tych, którzy żyją w ciemności, nie dla tych, którzy chodzą w jasności. I przyjście Jezusa Chrystusa zszokuje cały świat i zostaną e, zabrani, Um, ogólnie będą zszokowani, będą mieli taką jakby niespodziankę, ale to nie będą, ale to nie będziemy my. I teraz dla wierzących napisany jest fragment z pierwszego, pierwszy Tesaloniczan pięć, cztery, pięć. Już wam zaraz powiem, tylko tutaj akurat tego nie otworzyłam, bo mam gdzie indziej otwarte teraz akurat, ale to tylko tutaj znajdę. Zaraz. Pierwszy Tesaloniczan pięć, cztery, pięć. I to jest dla do wierzących. I tak słuchajcie, staram się wszystko mówić szybko i to jest bez sensu, że tak się szybko bardzo spieszę, zauważyłam. Po co się spieszę, to ja nie wiem. Mamy pięć, cztery, cztery, pięć wersety. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby ten dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wy wszyscy jesteście synami światła i synami dnia. Nie należymy do nocy ani do ciemności.
I powiem wam normalnie, to jest po prostu tak mnie to podniosło do góry, że on mówi o tym, co jest naprawdę bardzo ważne. Że złodziej w nocy przychodzi do tych, którzy są niegotowi. No bo wtedy oni nie, są wtedy niegotowi, tak? Czy daje nam taki przykład z tego powodu, z tego, że po prostu my mamy być gotowi cały czas, my czuwać. I jeżeli ty nie czuwasz albo coś widzisz, że coś jest nie tak, za mało czuwasz. Ja wam powiem, jaki u mnie jest problem. U mnie jest po prostu pewien problem. Ehm, ale to może nagram w oddzielnym filmiku, albo teraz, zobaczymy zaraz, jak to będzie z czasem. Chyba w oddzielnym filmiku, bo to jest, uważam, dla mnie problem, dlatego to musicie sobie jakby połączyć, posłuchać te dwa odcinki razem, e, ponieważ to się będzie, wiadomo, to ze sobą łączyło. Nie chcę to, wiadomo, przedłużać, tylko chcę, żeby to było takie, wiecie, że mam też swoje obawy. Powiem wam, jakie to będą obawy w oddzielnym filmiku. Ale for unbelievers, dla niewierzących. Tesaloniczan ten sam, pierwszy, ale dwa wersety wyżej, czyli drugi i trzeci. Jest napisane tak. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień Pana przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy będą mówić pokój, bezpieczeństwo, wtedy niczym bóle na rodzącą kobietę. Przyjdzie na nich nagła zguba i nie umkną. I ludzie naprawdę, słuchajcie, tego nie słuchają, nie wierzą. W ogóle to, wiecie, nawet jak będą jakiekolwiek ogłoszenia, w sensie mówimy nawet o tym, że pochwycenie jest blisko, nie znamy dnia i godziny, nie wiemy, kiedy to będzie. Chociaż to możemy się domyślać i w ogóle, aczkolwiek czasami to mówię, ja naprawdę nie chcę dodawać różnego rodzaju dni i w ogóle godzin, zwłaszcza godzin, wiadomo, ale chodzi mi o takich dni bliskich czy cokolwiek innego, bo mam swoje powody, o których wam powiem w oddzielnym filmiku, ale pochwycenie, czy, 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 czy ktoś myśli sobie, że nie, czy nie, będzie i tak. My dlatego, słuchajcie, skąd my to wiemy? Bo my czytamy Biblię, ale najgorzej jest wtedy, kiedy ktoś Biblii nie czyta. Bo ja tak samo mam wielokrotnie, że mi się nie chce już, wiecie, naprawdę, uwierzcie mi, że kiedy jestem z Bogiem dwadzieścia dwa lata już, czy dwadzieścia jeden, czasami to tam już, no, jest dwadzieścia dwa lata, tak, to powiem wam, czasami jest naprawdę różnie, że nie chce ci się po prostu, no wszystko już wiesz, wszystko już wiesz, czytałeś to tyle razy, co jeszcze możesz wiedzieć więcej? Ale to, co wczoraj przeczytałam, kolejny raz, kolejny raz, i po prostu otworzyłam tak, wiecie, na czuja, że tak powiem. Czasami człowiek jest taki zrezygnowany już, Boże, już nie wiesz, co czytasz, ale to jest też kwestia tego, że po prostu ludzie, zobaczcie, w związku ludzie, kiedy są, jak to się mówi, Z Panem Bogiem, w sensie z kimś z bliskim, to oni przecież cały czas muszą rozwijać ten związek, ale dlatego potem czasami kobiety są takie trochę wycofane. Mówię o kobietach, nie o facetach. Może też tak macie jak i ja. Kiedy nie ma takiej relacji, jakiej by się chciało, albo po prostu jest taka jakaś, nie wiem, taka niby się, niby się fajna wydaje, ale wiadomo, druga strona może nie widzi tego, że ta relacja nie za bardzo taka fajna jest, a może ja chciałam, żeby była lepsza, ale potem człowiek, wiadomo, się w jakimś, w jakimś sposobie się poddał i już wiadomo, te relacje, wiadomo, tutaj nie ma takiej, jakby chciał wcześniej, bo po prostu, no już nie umie inaczej, wiecie, o co chodzi. To powiem wam, dlatego później tak samo to wszystko przekłada się na Pismo Święte i na czytanie i na naszą relację z Jezusem. Cały czas zastanawiam się, dlaczego Pan Bóg mi dał taki kiedyś sen. Miałam taki sen, a w tym śnie była wizja, że byłam tak jakby no trzydzieści metrów od Jezusa. Co ja gadam? trzy metry od Jezusa i przy, przytuliłam Go, a za chwilę się obudziłam i przytuliłam się do mojego męża. W tym, w tej, w tym, w tej, jakby w tym śnie była ta wizja i właśnie w tej wizji jakby to wiedziałam, że była po prostu wielka burza na, na początek u mnie i ja po prostu ym, ty, byłam na kolanach, wtedy się modliłam. E, wtedy się modliłam. Teraz do mnie dochodzi, co to może być. Zawsze, kiedy mówię komuś o moim śnie, przychodzi dopiero do mnie po prostu może burza, ale mam nadzieję, że to nie będzie to, bo tego bym nie chciała bardzo. To bym bardzo bym tego nie chciała. Eee, że kiedy ja pamiętam, miałam, wtedy byłam na kolanach w tym śnie i modliłam się i taka byłam bardzo skupiona na kolanach, naprawdę tak nisko na kolanach byłam. I wokół mnie była po lewej stronie burza. Czyli coś po lewej stronie przyjmuje się przeważnie, że jak ktoś ma coś po lewej stronie, jakby coś czasami widzi, odczuwa, to, to nie jest to Bóg, tylko diabeł. E, a po prawej stronie jest Bóg. Bo zawsze tam podobno jest ogólnie w Biblii gdzieś napisane w wielu przypadkach, tylko wam teraz nie przytoczę tych fragmentów, bo już teraz nie wiem, gdzie one są, że właśnie po prawej stronie zawsze po prostu był, zobaczcie, po prawicy był zawsze Jezus. I, i tak to właśnie wygląda, że kiedy właśnie ja pamiętam, wtedy się modliłam, naraz w tym śnie miałam tą wizję, widziałam Jezusa, a potem się ocknęłam, obudziłam się, jakby znaczy wizja się skończyła, ale dalej śnie i przytuliłam się do mojego męża. Wiecie, każdy z was to będzie miał teraz do mnie jakieś swojego rodzaju, nie wiem, teksty typu ja wiem, co to znaczy, Bóg mi objawił to, temu to, temu to, temu to, temu to. Ale wiecie, każdemu Bóg musi objawić to też sam, osobiście. I ja o to się modlę. I yy, oby to nie było to, co teraz pomyślałam sobie, bo to by było bardzo przykre, aczkolwiek z jednej strony dobre, że yy, Nie, nie wiem, czy to to, co dobrze myślę. Dlatego tu nie będę o tym dalej mówiła, bo nie ma po prostu sensu o tym dalej mówić, bo to naprawdę nie ma sensu. Ja to muszę sobie to detale jeszcze przeanalizować. Cieszyłam się z tego, że bardzo widziałam w tym śnie, widzeniu Jezusa, przytuliłam się do Niego, więc to było cudowne, przytuliłam się. Ale dlaczego się ocknęłam? Mam różnego rodzaju myśli teraz. Hmm, jakby ocknęłam się w tej wizji, przytuliłam się do mojego męża, że nie mam tyle może miłości do niego, co powinnam mieć też do niego miłości może, może za mało tej miłości mam. Może, że teraz pomyślałam sobie, że to przecież było kiedy klękałam, więc było coś obok mnie. Diabeł zawsze coś może robić obok nas i dlatego było to po lewej stronie wielka burza, że coś się wydarzyło wielkiego. Na przykład z moim mężem, dlatego go potem widziałam, chociaż go ocknęłam, on nie był, nie wiedziałam, żeby to było niebo, tylko właśnie tak jakby jakiegoś płotu, koło jakiegoś, tak jakby to, czasami takie są bramy, takie jak czasami w, takie stodoły duże i takie były tam po prostu drzwi i tam jakby to było jakby koło tego, nie wiem, tam nie mam żadnej stodoły, więc nie rozumiem z jednej strony, ale to wiadomo, już nie będę teraz w to wchodziła, tylko mi chodzi o to, że um, dlaczego w ogóle ja mówiłam? Chodzi po prostu o to, że Bóg daje nam różnego rodzaju znaki. My będziemy wiedzieć co i jak wcześniej, wszystko wcześniej. W Amosu, objawieniu on o tym mówi, że on będzie to objawiał, a ci, którzy tu mówią, wiecie, jest taki facet, jest taki Piotr. Słuchajcie, nie wiem ile on, on już kont założył. Serio, on już tyle kont założył, chyba z dziesięć z tego, co tu widziałam. I ja te konta każdego po prostu blokuję, bo on non-stop to samo gada. On jest jakby był chyba chory, mi się wydaje. Serio. Bo człowiek, który mówi o tym cały czas to samo, ja tutaj, słuchajcie, uczę się pedagogiki, więc tam są tak samo też psychopatologie i patologie, jakiego, jakieś, jakieś, jakieś rodzaje i w ogóle, jakieś tam też psychiczne sprawy, tam o schizofrenii w ogóle. I, I nie tylko, jakieś tam zaburzenia odżywiania i w ogóle. I powiem wam naprawdę, jak patrzę, co on pisze cały czas to samo i to samo, to samo. I tylko jedna osoba, i myślę, że to on, daje non-stop tylko lajka w dół, jako tylko jedna osoba, słuchajcie, jest tylko, bo ja, tylko, tylko ja to widzę. Jedna osoba cały czas daje ten właśnie ten, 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 tę łap, tę, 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 tą łapkę w dół. Słuchajcie, jedna osoba. Zobaczcie, jak, ile ja mam wrogów. Jedną osobę, która non-stop cały czas tylko daje łapkę w dół. Nie odpuszcza. Tak jakby normalnie diabeł po prostu w nim był, żeby cały czas po prostu gnębić. Oczywiście ja się tym w ogóle nie przejmuję, tylko wam pokazuję, jak to wygląda. Więc to nie musicie pisać komentarza, nie przejmuj się, bo ja się tym nie przejmuję, tylko chodzi mi o to, zobaczcie, jak diabeł cały czas walczy i on cały czas zakłada, słuchajcie, nowe konta, żeby po prostu pisać cały czas ten sam tekst, że my nie rozumiemy, wierzący, zwłaszcza długo z Panem Bogiem niewierzący, wierzący, którzy są, że pochwycenie będzie po ucisku, dajesz mu argumenty różnego rodzaju, on dalej tego nie widzi, dajesz mu też to, tak, co właśnie wam teraz przeczytałam, że naprawdę ludzie wierzący nie będą widzieli, dlatego będą właśnie oni będą, będą mieli niespodziankę taką, w złym tego słowa znaczeniu, że będą zaskoczeni tym wszystkim, a my nie będziemy.
Będziemy tylko wtedy, kiedy na przykład nie czuwaliśmy, a Bóg do nas mówi przez różne osoby, nie tylko przez to samo Słowo Boże, co wam zaraz przeczytam, co mnie bardzo zszokowało, bardzo mnie to zszokowało. Nigdy bym, nigdy bym nie porównała, słuchajcie, historii w dziejach apostolskich do pochwycenia. Nigdy bym tego nie, nie, nie porównała. Nigdy. A otworzyłam po prostu to, a nawet dodatkowo dzisiaj miałam taki, taki, taki miałam zły sen, słuchajcie, miałam dzisiaj zły sen, w którym po prostu było to, że ludzie będą, yy, naprawdę ludzie po pochwyceniu będą uciekać i nie będą mieli szansy się ukryć. Nie ukryją się nigdzie. Miałam sen, w którym po prostu ludzie uciekali, to były takie wielkie wojskowe samochody, oni uciekali, pierw jakieś takie było jakieś zgromadzenie i tam też byli jacyś Ukraińcy, potem oni też się jakby ukryli, bo wie, że jakby wiedzieli, że coś tam się stało, że on był taki jakby dla niego... I po prostu jeden Ukrainiec jakby dostał jakąś nagrodę, nie, nie wiem kto to był, jakiś facet, ale on był taki pokorny, że on po prostu nie chciał wychodzić, bo wiedział, że to jest, że po prostu on się czuje źle, on nie chciał wyjść. Później coś tam się zdało, że jakaś in, inny, inna sceneria, że później naprawdę zaczynali gonić wszystkich właśnie takich ludzi, czy to Ukraińców, nie wiem kogo, nie wiem, nie, nie wiem co to było. Wiem, że coś będzie z Ukrainą chyba znowu mi się wydaje, nie wiem, czy Ukraińcami, może to być w Polsce. Że po prostu oni byli po prostu tak, e, ci ludzie ogólnie byli, ja, ja, ja też tam ogólnie uciekałam po prostu, ale nie było opcji w ogóle, słuchajcie, nie było ucieczki nigdzie w ogóle. Oni przyjeżdżali tymi samochodami, po prostu brali tych ludzi do, i do tych aut po prostu brali i więc to będzie katastrofa, nie będziesz miał szansy w ogóle uciec nigdzie. Nie będziesz miał szansy uciec nigdzie, więc albo się teraz naprawdę nawrócisz, albo będziesz katastrofę po prostu miał. Dlatego módlcie się tak bardzo o swoje dzieci, naprawdę módlcie się o swoje dzieci i rodziny, serio. I ten sen naprawdę był taki, no nie za fajny dla mnie, uważam, był taki, mało takich snów ogólnie mam i tak wielokrotnie też ostatnio zastanawiam się naprawdę, czy może wszystkie były sny do mnie, a nie do was, albo do nas, nie wiem po prostu, bo no tak mam, taki czas teraz chwilowy, ale co mnie to dotknęło, właśnie ten koleś, co do, właśnie to dał. To było naprawdę mega, mega fajne, że ludzie niewierzący naprawdę nie będą mieć niespodziankę, nie będą tego widzieli, nie będą wiedzieli, o co chodzi. A po prostu my będziemy wiedzieć, o co chodzi, bo widzimy i dobrze, że właśnie my widzimy, tylko żeby trzymamy dalej otwarte oczy. I słuchajcie, tu wam kawałek, tu wam kawałek przeczytam. W Dziejach Apostolskich od dwunastego rozdziału jest napisane o tym, jak Piotr był, Piotr był w więzieniu, tak? To było prześladowanie Kościoła przez Heroda. No i jak wiemy, oczywiście tutaj oczywiście oni go tam pilnowali, tak? Więc tutaj sobie pominę to i tam było tak, od siódmego wam przeczytam.
A dodatkowo oczywiście był skuty dwoma łańcuchami, spał pomiędzy dwoma żołnierzami, więc jakby też to było takie potwierdzenie też z jednej strony tego snu może, że właśnie będą właśnie takie prześladowania mega, skoro on był tu, no bo ja otworzyłam to tak, wiecie, po prostu otworzyłam to tak, to było wczoraj, otworzyłam tak po prostu, mówię, niech Bóg mi mówi, bo ja już nie wiem, co po prostu czasami czytać. I to jest złe, że tak mówię, bo tak nie powinno być. Powinnam wiedzieć, co czytać, powinnam wiedzieć, co czytać, powinnam, powinnam słuchać Ducha Świętego, powinnam wiedzieć kiedy, co i jak, a nie się dalej zastanawiać, czy Bóg mówi do mnie, czy nie mówi, a tyle dowodów mi dawał, da, dalej do mnie mówił, a ja dalej po prostu nie wiem, czy on do mnie mówi, no. I to wiem, że wiele z was osób tak ma. I to jest takie, wiecie, może przez to, że jestem bardziej konserwatywna niż może inni ludzie. Może bardziej przejmuję się tym po prostu, bo mi zależy. A ludziom, którym po prostu nie zależy, to się tym nie przejmują. Dlatego tym się nie zastanawiają. I powiem wam, yy, i czytałam tak. Wtedy stanął przy nim anioł Pana. W celi rozbłysło światło. Wtedy był w więzieniu. Anioł trącił Piotra w bok. Obudził go i powiedział: wstań, wstawaj czym prędzej. Z rąk Piotra opadły łańcuchy. Przepasz się, usłyszał, i załóż sandały, posłuchał. Zarzuć płaszcz, polecił anioł, i idź za mną. Wyszedł więc i ruszył za nim, lecz nie sądził, że to, to co się z nim za sprawą anioła dzieje, jest prawdą. Myślał raczej, że to ogląda widzenie. Tymczasem minęli pierwszą straż, drugą, doszli do żelaznej bramy prowadzącej do miasta, która im się sama otworzyła. Wyszli na zewnątrz, przeszli jedną ulicę i nagle anioł znikł. Gdy Piotr doszedł do siebie, stwierdził: teraz wiem na pewno, że Pan posłał swego anioła, wyrwał mnie z ręki Heroda i uchronił przed tym wszystkim, co na co, na co czekał lud żydowski. Jak to czytałam, po prostu przeczytałam tam do końca, wiadomo tutaj, że tak powiem, ten cały yy, kawałek, fragment. Ehm, powiem wam, że byłam zszokowana. Mówię, to jest napisane normalnie o pochwyceniu. Tu jest napisane, słuchajcie, po prostu o pochwyceniu. Ktoś powie, że to tylko jest historia, która jest, ale Bóg daje, no po prostu nie jestem w stanie wymyślić sobie coś, kiedy przyszło to, ja czytałam ten fragment wielokrotnie, słuchajcie. Ale mam te mrówki. Powiem wam, no tutaj zobaczcie, jak to idealnie wygląda. Anioł go obudził, trącił, anioł go obudził. Rozbłysło się światło w celi. Tak jakbyśmy teraz my byli. Rozbłysła się, rozbłysnęło się światło w celi. Naszej celi, w tym świecie. Anioł trącił Piotra w bok. Obudził go i powiedział: wstawaj czym prędzej, przepasz się, czyli bądźmy gotowi. Wiemy, że ogólnie Biblia o tym mówi, że kobiety w ogóle w, w, w ceremoniach żydowskich, panny i, i kobiety, panny tak samo głupie i mądre, które tam są opisane, nie mądre, żeby nie było i mądre, one miały być już gotowe. Więc tutaj ogólnie, tutaj kwestia taka, że on przepasz się, powiedział, że to, mówi też wiadomo do nas, przepasz się już teraz, usłyszał, załóż sandały, bądź po prostu gotowy. Łańcuchy opadły z rąk, ale mam, słuchajcie, mrówki. Opadły już z rąk, słuchajcie, Piotra. Więc no, słuchajcie, naprawdę po prostu musimy być gotowi. Wyszli Tymczasem minęli pierwszą straż, drugą, doszli do żelaznej bramy prowadzącej do miasta, która otworzyła im się sama. Sama ta brama się otworzy, może to być już w niebie. I słuchajcie, te, i te stwierdzenie, jedenasty, jedenasty werset, że Pan posłał swego anioła, wyrwał mnie z ręki Heroda, czyli można powiedzieć antychrysta, i uchronił mnie przed tym wszystkim, na co czekał lud żydowski. To sobie tak wzięłam. Bóg nas ochrania i ochroni na to, co ma tu przyjść. Apokalipsa, rozdział trzeci, werset dziesiąty. To jest słowo, które ja dostałam kiedyś, kiedy zaczęła się ala pandemia. Sześć lat temu, sześć lat temu będzie w listopadzie. Jeżeli tutaj przyjmiemy okres, kiedy to zaczęło się w Chinach. W listopadzie bodajże siedemnastego chyba. Coś tam kiedyś o tym wam mówiłam. I za, ja zachowam cię przed godziną próby. W innym wydaniu e, było napisane, że e, już nie pamiętam, kiedyś właśnie, ja, ja dlatego Bóg to mi powiedział przez y, stare tłumaczenie, kiedyś jak czytałam Biblię w starym tłumaczeniu, że właśnie, już to, teraz nie pamiętam jak to było, ale że właśnie mnie, y, że tak powiem, y, no, uratuje w godzinie próby, tak? W godzinie, w godzinie próby, która, która nadejdzie na cały zamieszkały świat, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Przyjdę już wkrótce, strzeż tego, co masz, aby nikt nie zabrał przygotowanego dla ciebie wieńca. Ale to tak samo tu jest jeszcze fajne, że tutaj ten list do Filadelfii, bo jak wiecie, jest siedem listów do, do, <clears throat> do zborów, <clears throat> a tylko bodajże dwa chyba są do takich kościołów, które nie w ogóle były nieskazitelne i które po prostu były, które Bóg pochwalił. I jednym z nich był list do Filadelfii, że yy, Bóg po prostu widział w nich, wiem o twoich czynach, oto sprawiłem, że drzwi stoją przed tobą otworem i wiele razy ja też miałam sny, że śniło mi się, że wszystkie drzwi były otwarte, a jak były zamknięte, to miałam do nich klucze. To tak jakby takie to były puzzle, które się łączyły, że tak powiem, też z tym. Nikt nie zdoła ich zamknąć. Wiem, że niewielką masz moc, bo mam mało obserwujących, nie mogę nic tu zrobić u siebie, też tak to można wiadomo przyjąć. Ja to biorę personalnie do siebie. Ktoś, kto nie chce, to nie musi. Ja to biorę personalnie do siebie dlatego, że po prostu <clears throat> naprawdę, słuchajcie, po prostu on do mnie bardzo mocno przemawia, bo wtedy był ten czas właśnie, kiedy ja to byłam sama. Sama. W społeczności, w rodzinie nikt nie wierzy, nikt nie mówi o tym w ogóle. Jak jeszcze powiesz o tym, to po prostu jak? Taka obawa przed innymi ludźmi. <clears throat> Poznają, że ja Cię ukochałem. Oto podaję Ci z tych synagogi szatana, podaję ci o, poda, podają się oni za Żydów, chociaż nimi nie są, kłamią, oto sprawię, że przyjdą i upadną u Twych stóp. Poznają, że ja Cię ukochałem, ponieważ zachowałeś moje słowa o, o wytrwałości. I powiem Wam, naprawdę, naprawdę Bóg działa. Bóg działa, pokazał mi ten, ten, te słowa, jak potem czytałam to, co właśnie, bo wiecie, jak dostałam ten werset, to później zaczęłam czytać ten fragment cały i to, to było po prostu w tym momencie, to było dla mnie tak jasne, tak jasne.
Nie mówię, że mój kościół to jest jakieś, jakaś, jakaś synagoga szatana, tak? Nie chodzi w ogóle o to, ale po prostu o ludzi, którzy naprawdę mimo wszystko zawsze mają jakieś coś do mnie. I powiem wam, no nie wiem jak wy, ale słuchałam y, ostatnio Miję, taką dziewczynę, która teraz tu się właśnie pokazała y, i wam też tak samo nagram o niej. Jak ja ją słuchałam, powiem wam, no po prostu to ja byłam zszokowana, byłam taka, taka uradowana tym, co ona po prostu mówiła, że to głowa mała, bo ona ma taki pokój i to jest, to nie jest przypadek, że to, co Bóg ci pokazuje, nawet jak teraz otworzyłam ten fragment tak przypadkowo, żeby Bóg to, uważam, zrobił po to, że pokazuje naprawdę fragment z Biblii, ale ja tak tu mam swoje obawy, które właśnie chciałam wam powiedzieć, ale w oddzielnym filmiku, że cieszę się z tego, co Bóg pokazuje, ale jeden jest pewien mankament, który po prostu mnie męczy. Ale Bóg dał mi od razu dzisiaj odpowiedź. Bo ja to, w sensie, wiecie, że ma, uwierzcie mi sami, ja mało często mówię, że Bóg do, do, do mnie mówi, że coś odpowiada, bo ja nie chcę sobie coś dopowiadać. I y, ja po prostu wtedy jakby, no słyszę tutaj y, taki głos, to jest taki cichy głos. I dlatego wtedy wiem, że to jest Bóg. Przez Ducha Świętego wtedy do mnie tak mówi, y, jakby odpowiada, bo wiadomo, pyta, pytamy o wszystko cały czas, prawda? Każdy z nas pyta, czy to będzie ten czas, czy nie. Każdy z nas o to pyta w tym wrześniu. Także mam nadzieję, że to mimo wszystko was, y, mimo wszystko tam tych moich y, jakichś tam, wiecie, pytań do Pana Boga, bo nie chcę patrzeć na ślepo, ale to, co właśnie czytałam w, o tym, o tym, o tym, o tym kolesie, o tym Abednego, coś tam, coś tam, tam to on, on, on ma tak na nazwisko, znaczy taki kanał ma Abednego coś. I tutaj dodatkowo czytałam też, no właśnie ten fragment, to powiem wam naprawdę, że um, jest to nie, jest to, ja wiem, że ktoś powie, że to takie wyssane z palca albo coś, ale ja nie potrafię inaczej myśleć, jak tylko po pochwyceniu. No, no, nie, no nie da się inaczej myśleć. Skoro ty wiesz o tym, skoro Bóg ci to pokazał, nie jesteś w stanie o niczym innym myśleć, jak tylko o tym spotkać się z Jezusem. No, no nie jesteś w stanie tego inaczej przeskoczyć. Musiałabym w ogóle nie czytać po prostu Biblii, słuchajcie, żeby o tym nie myśleć o pochwyceniu. A gdyby najgorsze byłoby to, żebym wiedziała o pochwyceniu, albo potem to wyparła, bo ktoś tak chce, a nie, że ja chcę, tylko ktoś tak chce, to później, słuchajcie, mm, po prostu byłaby lipa. Wtedy bym w ogóle całkowicie bym się przeżegnała i żebym jednak nie poszła w to miejsce, w którym powinnam. Także to by było na tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że kogoś z was zbudowałam mimo wszystko, że oczekujemy. Chociaż mówię, ja mam swój jeden problem, muszę sama z tym go, muszę sama go przejść, ale zapytam się was o to też w innym filmiku, bo to jest dla mnie też ciekawe. Co o tym po prostu wy myślicie. Serio.
W takim sensie normalni ludzie, a nie jakieś tam dziwne dziwolągi, które sobie coś tam dopowiadają, nie wiadomo co. Ta osoba, która blokuje już ją któryś z kolei raz, co musi te kont zakładać, żeby to po prostu, po prostu pisać i gnębić cały czas. Ja jestem w szoku, naprawdę, jakim trzeba być człowiekiem, to wtedy człowiek dla mnie jest nienawrócony w ogóle. Ale dobra, to wszystko by było. Do zobaczenia później, pa!